Błagam, powiedz, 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 proszę!
No dobrze, Patryk, już jesteśmy.
Dajesz mi wesołe miasteczko? Moje, tak! Moje, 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 moje! No dobra, wynosić się wszyscy! To jest moje miasteczko!
Nie chodzi o wesołe miasteczko.
O,
Proszę, weź tę monetę i...
ale numer, moneta! Zawsze chciałem dostać monetę!
Nie chodzi o monetę.
O!
Teraz weź tę monetę i znajdź cukrową
Wata cukrowa! Nie mogę uwierzyć!
I znów samotny wieczór. Wyrzucam śmieci. Samotnie. Halo? Kto tam? No proszę nie płakać. Tuż się pani rozpuści.
Jej, spotkałam dżentelmena.
<laughs> No, ale co taki powabny nominał robi na tej nieciekawej ławce?
Taki jeden obiecał mi obstawę do banku, ale mnie wystawił.
Co? Gdybym spotkał tę łajzę zaszumioną, to bym mu sprzedał cios!
Rycerzu mój w karmazynowej zbroi.
Moje nazwisko Krab. Eugeniusz Krab. A panienki?
Kasina, jest pan taki dobry.
I coś ci powiem. Gdy się uśmiechasz, wyglądasz jak milion baksów. Kasino, wybaczysz mi tę bezpośredniość i pozwolisz się zabrać tam, gdzie możesz mi obiad postawić?
Z przyjemnością.
A przy okazji oskubię cię z tajnego przepisu. <laughs>
Restauracja OE.
Polecam ci saltimbocca alla romano.
Pomogę ci wstać.
Dawno nie jadłam nic tak pysznego. Ups, myślisz, że korzysta się tu z tajnych przepisów? Bo ty to chyba nie masz w sobie ani tajemnic, ani przepisów.
Znam jedną wyjątkową recepturę.
Tak?
Na słodkie buziaczki. Kasyno, dasz mi się ucałować?
O, Gieniu, szybkie narzucasz tempo.
Zgodnie z planem. <laughs>
Bądź delikatny.
Burz członkowie.
O, ale babka.
Kiedyś to musiało nastąpić. Pocałowałem kraba.
Luksus.
O, panie Krab, ta kolacja była doprawdy cudowna. Koral wprost rozpływał się w ustach. Chyba nie zmieściłabym już ani kęska.
O, wątpię, moja krewetkowa łódeczko.
<laughs> Rozpieszcza mnie pan, panie Krab. No bo masaż stóp między daniami, karykatura, ciekawa muzyka.
Nieba ci przychylę, moja rybia brzoskwinko.
O, no i chciałabym panu powiedzieć, panie Krab, że...
A prze pana, pańska frymuśna limuzyna już czeka.
Cudownie, kolczasty puszku, twój rydwan już czeka.
Cóż.
Nie będziesz musiała chodzić, puszysta nadymko. Och, oh.
Pański rachunek.
Co? Całe $100? Tutaj musi być jakaś pomyłka.
Mały błąd, proszę pana. Dziękuję, że pan go wskazał. To jest pański rachunek.
No nie rozumiem, panie Krab. Jak mógł pan wydać cały $1000 w jeden wieczór?
O, SpongeBob! Nie mogę nic poradzić, że wydaję na nią każdego centa. Straciłem nad sobą kontrolę.
I co pan zrobi?
Sam nie wiem, chłopcze. Jutro mam kolejną randkę. Utkwiłem między dwiema wielkimi miłościami. Słodką panią Puf i resztą moich pieniędzy.
Chciałbym jakoś panu pomóc.
Możesz mi pomóc, chłopcze. Czynię ciebie odpowiedzialnym za pieniądze.
Nie rozumiem, panie Krab.
Jutro pójdziesz ze mną na randkę i nie pozwolisz mi wydawać pieniędzy. I pamiętaj, ma być tanio, więc idziemy do parku. I nieważne, jak bardzo będę prosił, nie dawaj mi żadnych pieniędzy. Daj dolara.
Nie.
Dobrze, świetnie ci idzie.
Kto tam?
To ja, moja słodka, puszysta rybeńko.
Oho, jedną chwileczkę.
Kwiaty, kwiaty, chłopcze, leć po kwiaty.
Mówił pan?
SpongeBob, nie można przychodzić do takiej damy jak pani Puf bez kwiatów. Nie mówimy o tym, ani o tym. Rozmawiamy przecież o tym.
Zaraz schodzę.
Szybko, chłopcze, leć po kwiaty. Pani Puf, cudowna jak zawsze.
<laughs> Zabawne. Zdawało mi się, że słyszałam SpongeBoba.
No tak, on zaraz wróci. Jest dziś moim osobistym asystentem.
O, przepraszam. Zadzwonię do agenta ubezpieczeniowego.
Moja słodka nadymko. O.
Panie Krab, przyniosłem kwiaty, które kazał pan kupić.
Że co?
Przyniosłem kwiaty dla pani Puf.
Ustaliliśmy coś, chłopcze. Miałeś nie wydawać moich pieniędzy.
Ale mówił pan...
Już idę!
To dla pani, pani Puf.
O, kwiaty! O, jak uroczo!
I pudełko czekoladek. SpongeBob, czekoladki!
Panie Krab, budżet nie pozwala.
SpongeBob, nie wejdę przecież do domu pani Puf bez czekoladek. Szybko! Szybko!
Kupiłem największe pudło, jakie mieli.
Kup, kup, wydaj, wydaj! Tylko o tym umiesz myśleć.
Eugeniuszu!
Oto czekoladki, które dla pani kupiłem.
Jeśli to nie wata cukrowa, to co to jest? Już nie mogę!
Musisz zgadywać.
Ten namiot?
Nie.
Ten facet?
Nie.
Stół z mikroskopem?
Ha, nie!
Ty coś kręcisz. Nie mogę tego znaleźć na terenie miasteczka, bo to jest na szczycie góry, z której zawsze spadam. <laughs> Tam też tego nie było.
Jesteś pewien?
SpongeBob to Sandy.
SpongeBob do Sandy, możesz już nadlatywać.
SpongeBob, mam tu mały kłopot. Całe stado czekoladożernych muszli próbuje przegryźć balon. Wynoś się, czekoladowy podżeraczu. Chyba się trochę spóźnię.
Nie! A co będzie z Patrykiem?
Zabierz go na diabelski młyn! Tam się spotkamy! Bez odbioru!
Jeśli Patryk nie dostanie walentynki...
Jestem prawie pewien, że go tam nie ma, SpongeBob!
Właściwie to jest na diabelskim młynie!
Diabelski młyn!
Absolwentów.
Cóż, najpierw powinniśmy zrobić sobie...
Tak! Mam moje pierwsze zdjęcie!
To nasze pierwsze zdjęcie.
Miejmy to już za sobą. No chodź, SpongeBob.
Już pędzę!
Może trochę szybciej.
Jedną sekundkę! Już idę! O, przepraszam! Ojej, wybaczcie! Ojej, już jestem! Niezłe ujęcie!
Patrz, to Perła! Cześć, Perła!
SpongeBob, idą moi przyjaciele. Leć i przynieś mi poncz.
Twój balowicz już leci!
Cześć, Perła!
Cześć, dziewczyny!
Chcę ci przedstawić Bilego Rybnego.
Bip.
I znasz już Briana Flądrę z Batwizu.
Bip.
Cześć, Brian!
No, a gdzie twój partner? Bardzo chcemy go poznać.
Jest przy bufecie. Bierze dla mnie poncz.
Och, to ten wysoki brunet?
O tak! O nie. Szybko! Zobaczcie okropną sukienkę Cindy.
Krab plus kasina.
Chciałbyś mieć ściany w domu czerwone, czy może żółte? Da, da.
Tada!
<clears throat> A teraz państwo młodzi złożą sobie przysięgę.
Eugeniuszu, masz w sobie wszystko to, czego pragnę w mężczyźnie. Sztywną skorupę, świdrujące oczka. No i tajny przepis na kraboburgery.
Kasino, dzięki tobie odżyłem. Sądziłem, że już zawsze będę sam. Ale ty pokazałaś mi coś ważnego. Mianowicie, że za forsę miłości się nie kupi, ale forsa może ci nią być.
Teraz proszę pocałować żonę.
O nie, a gdzie jest mój bukiet?
Jeden bukiet już załatwiam, pani Krab. Proszę.
Macie!
Szkoda, że Plankton nie mógł przyjść, prawda?
Nie przewidziałem, że z niego taki król parkietu.
Jestem gotów na najlepszy prezent walentynkowy na całym świecie, SpongeBob.
No i tutaj właśnie go dostaniesz. Być może. Wystarczy, że spojrzysz tam, stary. Sandy tu SpongeBob! Sandy tu SpongeBob! Sandy odbiór!
Sandy do SpongeBoba! Mam tu lisę w kurniku! Ija! Zniosło mnie z kursu! Muszle gryzą balon! Są już wszędzie! O nie! Balon spada, SpongeBob! Przejdź do planu B!
Nie, nie B, Sandy! Nie B, proszę! Proszę! O, Patryk, wiesz, przyjacielu, że czasami coś nie wyjdzie i plany mogą wziąć w łeb?
Że jak? Nie! Na świętą makrelę! Czemu tu jest tak gorąco? Walentynka, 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 walentynka,
Nie, Patryk, stop, stop! Nie, Patryk, proszę, proszę! Patryk, proszę, przestań, nie bujaj, proszę, Patryk, Patryk, nie bujaj! Oto jest!
Co jest?
Uścisk ręki, przyjacielski uścisk.
Uścisk ręki? To ten prezent? Masz dla mnie uścisk ręki?
Przyjacielski uścisk. Wesołego dnia zakochanych!
Chłopcze, ja cię błagam. Jestem samotnym skorupiakiem, który znalazł miłość i nie chcę jej stracić.
Panie Krab, nie. Niech pan nie płacze, panie Krab. Proszę. Dobrze, już idę do sklepu. Niech pan się rozchmurzy, szefie. Oto ta pralka, którą pan chciał.
Rozchmurzyć? Jak mam się rozchmurzyć, skoro wydajesz moją ciężko zarobioną forsę?
Ha! I znowu pan to zrobił!
Chłopcze, a co mam mówić, skoro przepuszczasz pieniądze innych ludzi? Myślisz, że pani Puf przyda się też suszarka?
Cóż, panie Krab, powiedzieć panu, co ja myślę? A, rybcium, pipcium, madzia, badzia, grosik, stosik, panie Krab! Tusia, musia, wazia, portfel! Pici, pici, wydaj, dami wam jecie, pacie, forsa, panie Krab, portfel! Kiesa, biesa, huzia, juzia, fu, fu, bu, fu,
Nie wiedziałam, że SpongeBob masz takie bogate słownictwo. Właściwie ja też chciałabym panu coś powiedzieć, panie Krab. Czuję się naprawdę bardzo niezręcznie przyjmując te wszystkie prezenty. Wolę płacić za siebie, jeśli pan pozwoli.
Dobrze.
Jest pan przeuroczym człowiekiem, panie Krab.
O!
Dzięki, Bip.
Dziękuję.
SpongeBob, co ty wyrabiasz?
Cześć, Perła. No bierz, dobry pącz.
Ach, wyglądasz żałośnie.
O co chodzi?
Schowaj się, zobaczy nas. To jest mój były, Oktawiusz Rex, znany jako wysoki, opalony, przystojny.
Bip. On? Założę się, że nie jest zdobywcą pucharu w konkursie na najbardziej romantyczny taniec.
To moje.
A, to się nie wydarzyło. Dalej! Gotowa?
SpongeBob, co ty wyrabiasz? Nie widzisz, że wszyscy tutaj tańczą odbijańca?
Odbijaniec? Ach, tak, ja go wymyśliłem!
Jesteś pewien, że dasz radę? Chyba możesz mnie już zabrać do domu. Teraz, kiedy wszystko zniszczyłeś.
Nie płacz, twój balowicz tu jest! To jeszcze nie koniec! Hej, wciąż możemy... Nie, to zepsułem. Ale wciąż możemy... Nie, nie płacz! Nie, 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 nie płacz! Cokolwiek zrobisz, nie!
Ojej! Co ty mu zrobiłaś? Biedny maluszek.
Sponge, nic ci nie jest? Nie martw się, SpongeBob. Nie wszystko zmarnowałeś. <laughs> Było nawet zabawnie, gdy ten hot dog wpadł we włosy Judy. Ale ja świetnie się bawiłam. I wiesz, nie dokończyliśmy tańca. Tak, możesz zostać w peruce.
No to jazda!
No dobra, roztańczeni absolwenci! Za chwilę wszyscy zatańczycie jak Sponge! Za prawą nogę złap i do góry unieś ją. I drugą niech podniosą ci, co z nami tańczyć chcą. A potem zakręć się i w brzuchu popraw lunch. Teraz tańczysz jak Sponge. Tańcz jak SpongeBob, jak SpongeBob tańcz. Popatrz, jak to robić i tańcz. Więc za prawą nogę złap i do góry unieś ją. Teraz drugą niech podniosą ci, którzy z nami tańczyć chcą. A potem zakręć się i w brzuchu.
Spadaj, rybiogłowy! Nie widzi, że tańczę Sponge'em.
Dajcie mi SpongeBoba! Złamałeś mi serce! Teraz ja muszę złamać coś waszego!
Dobra, Patryk, wiem, że na to zasłużyłem, ale oni nie!
Od nich też nic nie dostałem! Nie, teraz jest już za późno! Dla każdego z was!
Ja! Ruszać się, muszelki! Galop przegrzebki!
Tak! Sandy wróciła! Uuu! Patrz, Patryk, już jest, już jest! Najlepszy walentynkowy prezent na całym świecie jest tuż za tobą!
Akurat!
No mówię ci, tam jest! Odwróć się, odwróć! Patryk, odwróć się tylko!
Chyba macie mnie za durnia.
Tak!
Odwróć się! Nie!
Odwróć się! Odwróć się!
Nigdy! Powiem to tylko raz i nie mam zamiaru się powtarzać, więc posłuchajcie! Nie zamierzam, słyszycie? Nie zamierzam się odwracać z jakiegokolwiek powodu, nigdy!
Siemka, Patryk!
Czołem, Sandy!
Życzymy wesołych walentynek, Patryk!
Jej! Jej! Moja walentynka! Hej, czy to jest prawdziwa czekolada?
Patryk, nie!